Kochani uczniowie, zwracamy się dzisiaj do Was z najlepszymi życzeniami świątecznymi.
Aby każdy z Was znalazł swoje miejsce przy świątecznym stole.
By spełniły się Wasze najskrytsze marzenia.
Aby każdy kolejny dzień był jeszcze piękniejszy od poprzedniego.
Bądźmy dla siebie bardziej serdeczni.
Patrzmy na to, co dobre, a nie na to, co nas dzieli.
Najwspanialszą rzeczą podczas tych najbardziej rodzinnych świąt Bożego Narodzenia jest możliwość przebywania z bliskimi.
I dlatego życzymy Wam wspaniałej, świątecznej atmosfery, ciepła i radości.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam także nadziei własnego skrawka nieba.
Zadumy nad płomieniem świecy, kubkiem gorącego kakao, piękna poezji, muzyki oraz dobrą książką.
Pogodnych zimowych świąt, zwolnienia oddechu, odpoczynku od codziennych obowiązków.
Chwil roziskrzonych kolędą, śmiechem, wspomnieniami.
Życzę miłości bez troski i bez złości, pokoju na świecie i wszystkiego, czego tylko pragniecie.
A nowy rok niech ze sobą przyniesie to, co stary rok zgubił.
Zwyczajne życie również to nasze szkoły.
Wracajcie do nas szybko, bo bardzo za wami tęsknimy. Merry Christmas and Happy New Year!
Wesołych świąt!